Siemanko, witam na kanale Kinowa Klisza. Dzisiaj weźmiemy sobie na tapetę amerykański film sensacyjny pod tytułem Mechanik Konfrontacja z roku 2018. Główne role grają Jason Statham jako Arthur Bishop, Jessica Alba jako Gina oraz Tommy Lee Jones jako Max Adams. Reżyserem jest Dennis Gansel, ale nie przeciągajmy, lećmy z tematem. Arthur Bishop, legendarny płatny zabójca, który przenosi swój zawód mordercy na poziom profesjonalizmu, postanawia porzucić niebezpieczne życie i zaszyć się w tropikalnym raju. Jednak jego spokojne życie zostaje brutalnie przerwane, gdy jego stary przeciwnik zmusza go do powrotu do gry. Tym razem stawką jest życie kobiety, którą Arthur darzy uczuciem. Aby ją ocalić, Bishop musi wykonać trzy niemalże niemożliwe zabójstwa, które mają wyglądać jak wypadki. Z każdym nowym celem sprawy się komplikują, a Bishop odkrywa, że nie tylko walczy z przeciwnikiem, ale i ze swoimi demonami z przeszłości. Ale czy ta konfrontacja stanie się dla niego walką o przetrwanie i próbą ostatecznego uwolnienia się od mrocznej przeszłości? No musisz to odpalić. A jak nie widziałeś pierwszej części, to oczywiście zapraszam na nasz kanał. Tam nadrobisz zaległości. To solidny film, który przypadnie do gustu fanom Jasona Stathama i intensywnym sekwencjom akcji. Moja ocena to 8 na 10. Film zachwyca dynamicznymi i widowiskowymi scenami. Pościgi, wybuchy i sceny walki są solidnie zrealizowane i trzymają w napięciu. Produkcja nie daje widzowi ani na chwilę wytchnienia, stale przenosząc akcję na coraz to nowe, egzotyczne lokalizacje. Zdjęcia są na wysokim poziomie, co dodaje realizmu i intensywności scenom akcji, a widoki z różnych stron świata, które były kręcone w malowniczych zakątkach Tajlandii, Malezji i Brazylii, dają widzowi okazję, by zobaczyć egzotyczne miejsca, które robią wrażenie. Jason Statham idealnie odnajduje się w roli Bishopa, profesjonalnego zabójcy z zasadami. Jego występ wnosi charakter i emocje do filmu. Moim zdaniem jedynym minusem jest to, że motywacje bohatera są pokazane pobieżnie, a wątek osobistej przemiany Bishopa wydaje się nieco płytki. Ale teraz wyobraź sobie, że jesteś Arthurem Bishopem, maszyną do zadań niemożliwych, mistrzem w planowaniu morderstw, które wyglądają jak wypadki. Na pozór bez uczuć i zawsze z zimną krwią, ale coś w tobie pęka i próbujesz zostawić za sobą dawne życie. Jednak przeszłość cię dogania. Twój największy wróg bierze zakładnika. Co gorsze, to osoba, na której ci zależy. Żeby ją uratować, musisz wrócić do gry i wykonać trzy niemal niewykonalne zlecenia. Każdy z nich to wyścig z czasem, próba twojej siły, odwagi i moralności. Dałbyś radę być takim twardzielem jak Bishop? Ale może nie zastanawiajmy się nad tym, bo zawód taki jak płatny zabójca nie ma prawa istnieć. Więc może skupmy się bardziej na moralnej lekcji filmu, bo choć Bishop jest płatnym zabójcą, ma swoje zasady, swoją wewnętrzną etykę, której się trzyma. Pytanie, czy w świecie pełnym przemocy zawodowy zabójca może zachować człowieczeństwo? Każdy za cel stawia sobie ochronę niewinnych. W świecie Bishopa nie ma łatwych wyborów, za to jest pełno pytań o morale. Bohater staje przed trudnymi decyzjami, w których jego honor i zasady są wystawione na próbę. Ostatecznie jednak Mechanik Konfrontacja przypomina, że każdy, nawet ktoś z ciemnej strony, może znaleźć wewnętrzną motywację, by walczyć o coś większego niż pieniądze czy zlecenie.
Jako Bishop uczysz się, że to nie zawód cię definiuje, ale wybory, które podejmujesz. Film pokazuje, że nasze działania i decyzje budują naszą tożsamość, nawet jeśli na drodze stają przeszłość, strach i wątpliwości. Więc siadaj wygodnie i koniecznie odpalaj ten film. Sam lub z paczką i koniecznie na końcu wspólnie przedyskutujcie tą produkcję. Dzisiaj to by było na tyle. To był film Mechanik Konfrontacja, to jest kanał Kinowa Klisza. Dziękuję za obejrzenie i do następnego. Jeśli ci się podobało, możesz zostawić lajka oraz suba, żeby być na bieżąco i napisz w komentarzu swoją ocenę tego filmu. Nowy odcinek w każdą środę i sobotę o godzinie 15. Pozdro!